Dobry wieczór Państwu. W codziennym programie telewizyjnym Nowego Dziennika witają Państwa Aleksandra Słabisz.
I Tomasz Deptuła.
Jest piątek, 21 września.
Przedostatni dzień kalendarzowego lata, proszę Państwa.
Niestety czas upływa bardzo szybko, ale naszym gościem dzisiaj jest pan Kacper Gaweł, judoka, posiadacz czwartego danu i nauczyciel w szkole w Wallington, Greenpoint i na Ridgewood. Witamy pana.
Witam Państwa serdecznie. Jest mi bardzo miło, dziękuję za zaproszenie.
Czwarty dan to jest czarny pas mistrzowski w judo.
Pierwszy czarny pas to jest pierwszy dan, drugi, trzeci, czwarty. Najwyższy na świecie jest 10. Ma kilku Japończyków w wieku około 90 lat.
Może pan powiedzieć coś o swojej szkole?
Pomysł założenia szkoły powstał kilka lat temu. Na dzień dzisiejszy są trzy lokalizacje. W Wallington, Greenpoint i Ridgewood są to głównie siedliska naszej Polonii.
Dzieci trafiają do pana do szkoły w wieku już 4 lat. Czy to nie za wcześnie, żeby się uczyć judo?
Wiek 4 lata jest bardzo dobrym wiekiem. Dzieci dostosowują się już do prowadzącego, są w stanie słuchać. Jest to tak zwany okres złotego dziecka. Wykorzystujemy naturalne, biologiczne potrzeby, ich potrzeby ruchu do tego, do treningu.
Mhm.
Czy dzieci w wieku 4 lat lubią się przewracać, wykonywać różnego rodzaju ruchy, które sprzyjają również, które są używane również w judo?
Tak, oczywiście. Wykorzystujemy tą ich potrzebę po prostu ruchu do nauki pełnych sekwencji ruchowych.
A czy ten sport nie jest niebezpieczny albo czy nie uczy agresji, skoro dzieci się przewracają i takie rzeczy?
Jest to częste pytanie rodziców, weryfikujemy to na bieżąco, dzieci się przewracają. Oczywiście po pierwsze uwielbiają to, każdy rodzic to może zaobserwować w domu. Po drugie, uczymy ich poprawnego upadania, czyli to jest pierwszy ten etap, to jest taka szkoła poprawnego upadania. Tak upadają, żeby sobie nie zrobić krzywdy.
Mhm. Czyli to nawet może się w życiu przydać, prawda?
Przydaje się, odruch zostaje na całe życie.
Mhm.
A jeżeli chodzi o tą agresję?
Z agresją właśnie tutaj jest taki stereotyp rodziców, myślą po prostu, że dzieci stają się bardziej agresywne, bo coś więcej potrafią, mogą to wykorzystać. Nie, wręcz przeciwnie. W każdym sporcie jest tak, że sport narzuca nam zdrowe zasady rywalizacji. Sport, jakim jest judo i gdzie występuje walka, uczy nas szacunku do partnera, a proces treningu judo uczy nas szacunku do ciężkiej pracy.
A o co się rodzice pytają przed zapisaniem dziecka do pana szkoły? Co chcą wiedzieć na temat judo?
Polscy rodzice są bardzo, bardzo, bardzo przygotowani pro wychowaniu fizycznemu. Pytań jest bardzo dużo. Generalnie A propos procesu właśnie wychowania tego fizycznego, co będą robić, jakie to efekty przyniesie, jakie z tego będą korzyści na przyszłość, jakie będą po prostu teraźniejsze korzyści, czy możemy pomóc w jakimś, czy nawet schorzeniu, czy w jakimś procesie rehabilitacyjnym. Także rodzice są bardzo zainteresowani.
Ale w pana szkole są nie tylko małe dzieci, nie tylko czterolatkowie, sześciolatkowie, ale również nastolatki, seniorzy. Jakimi osiągnięciami mogą się pochwalić?
Każda grupa wiekowa ma swoją klasę, czyli 4- i 6-latkowie nie mogą trenować z 15-latkami. Oczywiście pierwsza grupa jest najmłodsza, później średnia, później jest grupa juniorów zaawansowana i oczywiście seniorów najstarsza, gdzie ten program już jest stricte profesjonalny, zawodnicy trenują już w cyklu, makrocyklu przygotowań do konkretnych zawodów. Tak, oczywiście możemy się pochwalić już wynikami tutaj na poziomie stanowym, na poziomie narodowym i w zawodach międzynarodowych.
Są pewni słynni sportowcy, którzy mają swoje drinki, na przykład bokser Michalczewski ma Tigera, nasz Tomasz Adamek ma Las Vegas, a pan ma drink, który się nazywa Power Fresh. I wprowadził go już pan tutaj na rynek amerykański. Jak to było z konkurencją? Czy to łatwo jest pokonać amerykańską konkurencję?
Ja tu gwoli wytłumaczenia oczywiście tych sportowców wielkich, które pani wymieniła przede mną, ciężko mi się z nimi porównywać oczywiście. Ich funkcja jest troszeczkę inna. Oni firmują swoją twarzą, swoją postacią po prostu te drinki. Ja ten drink od początku do końca stworzyłem. Jest to oczywiście troszeczkę inna kategoria, jest to alternatywa dla naszych klientów. A propos rynku, jest to bardzo ciężki rynek, niemniej jednak jak w każdej profesji, trzeba wszystkiego uczyć się od początku. Jak w sporcie, jeżeli się posiada właśnie takie cechy jak wytrzymałość, sumienność i ciężka praca, myślę, że nie będzie problemów tutaj z osiągnięciem sukcesu.
Pana drink należy do segmentu napojów energetycznych, ale zdaje się nie tylko spełnia taką funkcję.
Tak, chciałem tutaj wyjść naprzeciwko klientom. Większość tych napoi to jest próba powielenia lidera tego rynku poprzez dodanie różnych rzeczy lub odjęcie. Ja starałem się po prostu zrobić alternatywę, niesamowitą alternatywę do wszystkich napojów na rynku. Jest to napój energetyczny odświeżający oddech.
Dziękujemy panu Gawłowi za udział w naszym programie i za bardzo ciekawą rozmowę na temat judo.
Dziękuję.
Państwa zapraszamy na skrót wiadomości, a ja teraz się odświeżę drinkiem Power Fresh.
Ten dźwięk.
Dzięki idealne.
Bardzo dobry smak.
Cieszę się bardzo.